Niektórzy mówią, że nasze szczęście zależy od naszego statusu lub sytuacji finansowej, podczas gdy inni uważają, że szczęście mierzy się tym, jak inni podziwiają i szanują nas jako człowieka. Oficjalne dane pokazują, że najszczęśliwsi ludzie mieszkają w krajach skandynawskich i mają wysoki standard życia. Niewiele osób wie, że nasze szczęście może również zależeć od roślin doniczkowych, które mamy w domu. Jeśli chcesz wnieść trochę szczęścia do swojego domu, jesteś na właściwym kanale. Obejrzyj resztę tego filmu, ponieważ istnieje co najmniej dziesięć roślin doniczkowych, które mogą Cię uszczęśliwić. Uprawiaj jeden z tych kwiatów i miej pewność, że zmieni on Twoje życie. Pierwsze miejsce zajmuje spatyfilium. Pochodzi z lasów Ameryki Południowej i bardzo łatwo rośnie. Sekret polega na tym, że musisz codziennie spryskiwać go wodą, a wiosną zmienić glebę. Jak kwiat może Ci pomóc? Niezamężne kobiety znajdą bratnią duszę. Powinny go hodować pary, które chcą mieć dziecko. W domach, w których rośnie ten kwiat, króluje miłość i zrozumienie. Fiołek parmeński. Fiołek powinien być traktowany ostrożnie, kocha światło i nie lubi twardej wody. Chociaż ta roślina bywa kapryśna, jest bardzo popularna. Fiołek przynosi rodzinie spokój, odpędza nieporozumienia i przyciąga miłość. Hibiskus, czyli róża japońska. Wszyscy wiemy, jak wspaniałe są jej kwiaty. Hibiskus potrzebuje ciepła, ponieważ pochodzi z tropików, ale nie większych niż trzydziestu pięciu stopni. Jeśli taki kwiat rośnie w twoim domu, przygotuj się na namiętną miłość. Hoja. W niektórych krajach kwiaty te są prezentami na walentynki. Jeśli postawisz doniczkę z hoją w swojej sypialni, na pewno przyniesie ci szczęście. Mirt. To wiecznie zielony krzew o wielu pięknych białych kwiatach i właściwościach leczniczych. Słowo mirt w tłumaczeniu z języka greckiego oznacza balsam. Uważa się, że mirt uszczęśliwia małżeństwo. W niektórych krajach ten kwiat jest idealnym prezentem dla młodej pary. Ajchryson, czyli drzewo miłości. Jest to niewielka roślina, której wysokość nie przekracza trzydziestu centymetrów. Ma niezwykłe liście w kształcie serca. Drzewo zapewnia miłość swoim właścicielom. Tygrysówka pawia. Ta piękna roślina pochodzi z Ameryki. Większość kocha je właśnie ze względu na liście, ale niewiele osób wie, że ten kwiat jest symbolem szczęścia w domu. Chlorofitum lub pająk. Jest łatwa w pielęgnacji, szybko rośnie i pięknie kwitnie. Latem lubi obfite podlewanie. Ludzie mówią, że dzięki temu kwiatowi twoje życie rodzinne będzie szczęśliwe i spokojne.
Oksalis lub kończyna szczęścia może być uprawiana w doniczkach lub w ogrodzie. Posiada wiele właściwości leczniczych. Jeśli jednak chcesz znaleźć swoją bratnią duszę lub utrzymać ją przy sobie, hoduj tę roślinę. Anturium lub kwiat flaminga to dość kapryśna roślina, ale jej kwiaty są piękne. W niektórych kulturach jest uważana za symbol męskiego szczęścia. Roślina daje mężczyznom energię, sukces i szczęście w miłości. Teraz będziesz wiedziała, jak udekorować swój dom i otoczenie. Daj nam znać w komentarzach, co myślisz o wpływie kwiatów na twoje życie.